Witajcie kolejnego dnia na Nieogarze. Kolejna noc, po prostu jakiś trudniejszy moment przeżywamy, bo powiem wam, że przez ostatni czas nie było tak źle. Oni generalnie byli zdrowi, raczej przesypiali noce. Coś im się teraz pokiełbasiło w związku z grudniem, a mnie się tutaj... Wczoraj mi się coś porobiło z czytnikiem, nie byłam w stanie na nim czytać, bo wyobraźcie sobie, że ja go dzień wcześniej, czyli przedwczoraj, podładowałam, no nie w całości, bo tam miało sześćdziesiąt parę procent. I zaczęłam czytać tą pomoc domową, zresztą wrzucałam to na Instagrama. No i wczoraj mówię, no to będziemy kontynuować. Ja otwieram, a on mi krzyczy, że on chce prądu. No więc musiałam zacząć czytać wczoraj coś innego jeszcze. Zniosłam go, żeby go podładować tutaj, bo tutaj mam kabel akurat do niego. Więc jest naładowany, ładował się przez całą noc. Mam nadzieję, że dzisiaj już mi nie zrobi takiego numeru. Robię śniadanie, Błażej się kąpie, odwiózł syna w międzyczasie, bo ja w ogóle wstałam dzisiaj po dziewiątej, jakiś koszmar. Odwiózł syna do przedszkola, powiedział, że ja go odbiorę. Mamy taki układ, że jak jest on w domu, to się wymieniamy. Więc ja go odbiorę dzisiaj, skoro on go zawiózł i no nic, jemy śniadanie. Mm, dlaczego mi się to przesuwa <laughs> cały czas? To miało być serduszko, ale ponieważ nasza butelka od keczupu nie współpracuje ze mną, to wyszły bohomazy. Szybki update od wczorajszego dnia. Doszły śpiworki, ale powiem wam, że całościowo nie wygląda najgorzej, a w zasadzie większość rzeczy już mamy włożonych, także tutaj jest ok. Szuflady za to pękają w szwach. O, tu jest pierwsza szuflada. Niewiele dołożyłam, bo już się niewiele dało. I tutaj druga, jak widzicie, też pełniusieńka. U naszego syna podobnie.
No ale to już Wam wczoraj pokazywałam, tutaj się uzupełniły piżamy i trochę też doszło spodni. Tu stoi pomidorowa, o której mówiłam wczoraj, czego zapomniałam wkleić do pseudovlogmasa, ale to zaraz Wam zrobię mały powrót do przeszłości, paruje się to strasznie. Mały powrót do przeszłości i wkleję klip, który nagrałam, a nie wrzuciłam. A dzisiaj będziemy robić kaszę i kurczaczkę. I ja bardzo często używam albo pasaty, albo korzystam z takiego sosu z Tesco, dlatego że on ma bardzo fajny skład. Jak zobaczycie, to tutaj za bardzo... No dobra, cukier. No, sfokusujesz się czy nie? E, jedyne, co mi tu nie pasuje, to ten cukier, ale tak to raczej te składniki są... Nie ma nic bardzo sztucznego. E, jedyne, do czego się właśnie można przyczepić, to cukier, tak więc od czasu do czasu właśnie zamiast pasaty, tak jak dzisiaj, używam takiego zwykłego sosu do bolognese z Tesco. No i mówię, dzisiaj będziemy jeść kaszę, ale jak zwykle u nas danie jednogarnkowe. Ja wiem, że to jeszcze nie wygląda, ale u nas, jak w typowej polskiej rodzinie, wczoraj był rosół, dzisiaj będzie pomidorowa. Jest taka blada, bo jest trochę więcej rosołu i warzyw. Dałam tylko jedną pasatę. No i dodatkowo ja ją robię jeszcze na mleczku kokosowym. Ona powinna się zrobić ciemniejsza, dlatego że dodam jeszcze mm, trochę koncentratu pomidorowego, więc ona będzie ciut mocniejszy kolor miała. Ale przez to, że jest to mleczko kokosowe i że było więcej warzyw, to to jest taka no, pomidorowa, nie pomidorowa, bardziej pomidorowo-jarzynowa. Patrzę sobie, jak inni otwierają kalendarze adwentowe. No i ja poza tym jednym, który dostałam od tej dziewczyny z Dublina, no to moje dwa kalendarze jeszcze nie przyszły, dlatego że jeden jest w paczce z Polski, kalendarz od Bourjois, i on przyjdzie do mnie, no paczka będzie jutro nadana, więc on przyjdzie do mnie we wtorek następny, więc jeszcze muszę tydzień poczekać. No i mam też jeszcze jeden kalendarz naklejkowy, na który czekam, ale tutaj on był wysłany już, wydaje mi się, że ze dwa tygodnie temu. No i Poczta Polska, nie propsujemy <laughs> tego, w dalszym ciągu go nie dostałam, więc na razie oglądam, jak inni otwierają ten kalendarz i już wiem, co jest przez pierwsze trzy dni i sama Wam może potem pokażę, jak już w końcu ten kalendarz do mnie przyjdzie i mam nadzieję, że przyjdzie, bo nie chciałabym, żeby zginął, bo to bardzo fajny kalendarz jest. Chciałam dobrze, ale nie wyszło. <laughs> Patrzcie, jakiego mamy krzywusa. No jakoś będziemy musieli, nie wiem, ją chyba sznurkiem przyczepić do czegoś, bo ona wielkościowo jest idealnie taka, jak chciałam, ale ją tak wygięło na jedną stronę.
Nie sznurkiem, no nie sznurkiem, bo się podłoży po prostu. Coś, żeby się wyrównać, no.
Coś się podłoży. Dobrze. No mój mąż, on wie. On na pewno wymyśli, bo tak to jak będzie prosta, to ona nawet całkiem równa jest z dwóch stron, w sensie.
Mam, mam jednego przydasia na tą okazję.
Tak? O! To ile lat czekał?
Kilka tygodni.
<laughs> Czekamy na przydasia. Tutaj wam pokażę, jak artystycznie przykleiłam taśmą, ale z daleka tego nie widać aż tak bardzo, bo tutaj są e, Pinokie dwa, to jest drugi, i to rodzice Błażeja przywieźli w zeszłym, znaczy na początku tego roku w styczniu, jak byli we Włoszech. Tak więc zobaczymy, jak długo to wytrzyma, bo no, może nie są bardzo ciężkie, ale leciusieńkie też nie. <laughs> No, co się tu pchasz, koleżanko?
Pokaż. Oj, no już dużo lepiej, powiem ci. No, nie ma tragedii. No zdecydowanie. Jest okejka. Daję okejkę.
Napsułaś i dajesz okejkę teraz.
Ale co ja napsułam? Trzeba było, trzeba było iść po tą choinkę.
No a nie?
Ja napsułam. Mnie wysłał, po czym ja napsułam.
Na pewno.
Mamy takie cacko. To jest Lokomotywa Juliana Tuwima, przetłumaczona na angielski. I tą książkę dostał nasz syn od jednej z koleżanek w pracy Błażeja. I ponieważ oni dzisiaj męczą, a w szczególności córka <laughs> bardzo go i cały dzień w kółko czyta te same kicie kocie, no to y, poprosił mnie, żebym przyniosła właśnie lokomotywę i że przeczyta im lokomotywę zamiast tego.
Thought it seems too gorged to burn anymore. But soon we'll be ready. The coaches are fixed. Tak, autka. And also some trucks for goods all mixed. Horses, cows, bicycles, umbrellas and chicks. Thousand men, as huge and strong as tall Big Ben, each one's weight of the seals ne- could never shift them from the rails.
Co to za kule mocy masz?
Lodowe kule. Tylko troszkę, troszkę za długo leżały.
Ale ładne. Czekaj. Tu, o, ładne ci wyszły takie.
Prawda?
Bo poprzednim razem to nie do końca były napełnione, a tym razem powiem ci, że poszło bardzo, bardzo ładnie.
Czekaj. O, nie jest łatwo.
Nie, nie ma lekko. Ale kule są. Do napojów.
Wszelakich.
Wszelakich. Jak widzicie, nasze elfy raczej należą do tych leniuszyńskich i pominę to, że choinkę ubierałam ja, Błażej nadzorował dzieciaki, a one twierdzą, że nadzorowały mnie. <laughs> Więc tak się biedaki zmęczyły, że tutaj proszę, odpoczywają sobie w kąpieli piankowej z okładami z ogórków na oczach. Jestem ciekawa miny naszego syna jutro, jak to zobaczy. Ogórki oczywiście pochodzą z jego lunchboxa, żeby nie było.
Chyba muszę się poskarżyć, że nikt nie zauważył na ten moment, że w poprzednim vlogmasie zrobiłem żonie typowy video bombing. Jeżeli chodzi o jeden kadr, to widać jest mnie tam dosłownie przez kilka sekund.
Macham do wszystkich i nikt nie zauważył. No ja wiem, że to się tam żona edytując też nie zauważyła.
Więcej żona edytując też nie zauważyła.
Także zapraszam do odwiedzenia poprzedniego pseudovlogmasa. cztery minuty czterdzieści pięć sekund i popatrzeć sobie tam za Ole, po lewej stronie w rogu pojawia się taki duszek przez chwilę, pojawia się macha do was. Nikt nie zauważył, nikt w ogóle, no zupełnie, a to specjalnie, mało tego, żona nie zauważyła w trakcie, jak ja to robiłem i nie zauważyła w trakcie edytowania. No nie, no jestem...
To się ludziom dziwisz, ludziom się dziwisz.
No, prawda, dokładnie. A no, co zrobić?